Szczęść Boże, księże biskupie, zaczynamy wywiad.
Szczęść Boże, bardzo mi miło, dziękuję.
Na początek chciałam księdza zapytać o sprawę młodzieży w naszej diecezji, dlatego że zauważyłam, że młodzież jest tak bardzo poważnie traktowana. Wydaje mi się, że ksiądz biskup dużą uwagę zwraca na młodzież i w ogóle nasza diecezja dużo wydarzeń kieruje do młodzieży i, i zwraca dużą uwagę na to. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego to jest takie ważne?
Najpierw podziękowanie, że młodzież zauważa, że jest zauważana w Kościele. Inaczej być nie może. Kościół to nie tylko właśnie dorośli, nie tylko dzieci, ale to są różne właśnie stany, różne grupy. A jedno z najważniejszych, no jesteście wy młodzi i o was nie można zapomnieć.
Ale to w takim razie dlaczego my jesteśmy tak ważni? Czy to, czy to jest dlatego, że my jesteśmy przyszłością i to jest y, taka inwestycja? To dlatego?
No pewnie jest kilka e, takich powodów istotnych. E, Na pewno ten, o którym tu mówimy, bez wątpienia jesteście przyszłością Kościoła i nadzieją Kościoła. E, Dosłownie, tak? Bo jeśli wy nie będziecie w Kościele, to w przyszłości ten Kościół będzie pewnie byłby w innym kształcie. Natomiast to, co jest też no, moim zdaniem bardzo też ważne, to to, że docierając do was, do ludzi młodych, mamy wielką nadzieję, że wy później będziecie nie tylko w tym Kościele tworzyć ten Kościół, ale też przecież no, zdecydowana, znakomita większość z was założy rodziny, będzie miała dzieci, tak?
No tak.
I no, taki pas transmisyjny, ten międzypokoleniowy po prostu musi być. A zresztą to, co papież Franciszek no, nam kilka dni temu napisał, że Kościół jest młody młodością Chrystusa, który zawsze żyje, zwracając się do was. Także to najwłaściwsze oblicze Kościoła to jest Kościół właśnie młody duchowo, tak?
Księże biskupie, a czy to jest proste dotrzeć do młodych osób? Dlatego że e, dzisiaj wydaje mi się, że to młode pokolenie czasem pozostaje no takie, mm, takie trochę nieczułe, też y, dużo osób nie chce odpowiadać na wezwanie Kościoła. Czy to jest proste, żeby dotrzeć do tych osób? Jak to można w ogóle zrobić?
No, odpowiedź tu musi być no, w zasadzie jednoznaczna, że nawet nie jest to proste, to jest bardzo trudne. Ja mam wrażenie dzisiaj. Oczywiście jest pytanie takie, czy dwadzieścia lat temu było łatwiej, czy pięćdziesiąt lat temu było trudno.
Znaczy też inne środki mieliśmy przekazu, prawda?
Inne środki przekazu, ale ja myślę, że, że ta rzeczywistość, w której no, my żyjemy i no właśnie wy jako, jako ta współczesna młodzież, powoduje, że to dotarcie jest moim zdaniem jest bardzo trudne, ale jest możliwe.
No tak, bo przecież my jesteśmy zasypywani taką dużą liczbą bodźców z każdej strony, więc żeby ten bodziec Kościoła i to wezwanie, żeby ono było zauważalne, no to jednak ciężko jest to zrobić, prawda?
To znaczy ja pod pewnymi względami to oczywiście nie można bezpośrednio porównywać tego, co było kiedyś, czy w moich czasach, tak, ale pod pewnymi względami ja wam współczuję.
Mhm. Tak?
Opanować te wszystkie aplikacje, tablety, e, przeczytać e, milion postów e, w ciągu jednego dnia, sprawdzić, kto kogo polubił albo nie polubił. E, no mówię tak żartobliwie, ale to są rzeczy, które z pewnością powodują, że jesteście odciągani od...
No tak. To zjada dużą, dużą ilość czasu na pewno, ale to też nie jest tylko młodzież. Ja znam wielu księży, którzy sami mają Facebooka i wszystkie inne media społecznościowe.
i są uzależnieni.
No, są uzależnieni.
Tak, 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 tak.
No tak.
I y, ja jeżdżąc na bierzmowania, na wizytację, na wizytację, to y, tu i ówdzie właśnie na początku Wielkiego Postu zachęcałem, żeby y, ograniczyć na przykład korzystanie, jako postanowienie wielkopostne korzystanie z Facebooka, czy z Twittera, czy z Instagrama. I znam takich ludzi, którzy na przykład sobie odinstalowali na czas Wielkiego Postu aplikację.
Tak.
No, żyją trochę tak jak na detoksie, bo to jest forma uzależnienia, ale to jest dobre. No. O, taką ciekawostkę powiem, kto, kto korzysta z iPhone'a, to kilka tygodni temu pojawiła się taka właśnie funkcja w telefonie, niezależnie od, od użytkownika, właśnie pomiar czasu, taki czytnik spędzania czasu, prawda?
No to można się przerazić chyba, jak sobie człowiek uświadomi jednak.
I, i przychodzi taki tygodniowy raport
Mhm.
i tam pokazuje, no co do sekundy, ile kliknięć było w ekran, w jakąś aplikację i okazuje się, że wiele osób znakomitą większość swojego czasu no chce, spędza, to może źle powiedziane, po prostu marnuje na, na, na niczym.
No tak.
E, księże biskupie, mnie doszły takie słuchy, że ksiądz się interesuje kinem.
To zostało mi z młodości.
Tak?
<laughs>
E, I właśnie dlatego chciałam księdza zapytać, czy oglądał ksiądz film Miłość i Miłosierdzie?
Nie, nie miałem okazji, bo w zasadzie w ostatnich dniach codziennie gdzieś jestem i te wyjazdy, one kończą się wieczornymi mszami, ale tak sobie wymyśliłem, że właśnie prawdopodobnie w Wielką Środę pójdę do kina. Sprawdzałem i będą grali jeszcze w przyszłym tygodniu w obydwu kinach w Płocku.
Tak? A jakieś opinie ksiądz zna, czy tak ksiądz idzie?
Tak, tak. Było, była jedna z, z pań pracujących w kurii i no to jest film taki, dokument fabularyzowany, tak?
No tak.
To, to tutaj nie można tego traktować jako filmu w sensie ścisłym, tak? To jest bardziej dokument, ale bardzo takie pozytywne opinie.
Mhm.
Także ja się tak czy siak wybieram, bo my na pewne rzeczy musimy głosować nogami i portfelami.
<laughs> No tak. A czy może ksiądz biskup słyszał o tym, że ostatnio w Stanach Zjednoczonych dużym sukces, duży sukces odniósł film taki antyaborcyjny?
Tak, to znaczy, tak, to znaczy w, w ogóle te amerykańskie filmy można te, z, tej, z tego jakby gatunku Christian movie, czyli takie chrześcijańskie filmy, one tam są bardzo popularne i rzeczywiście no, ludzie czekają na takie filmy.
Słyszał ksiądz? Mhm.
No, taki klasyczny przykład tego, tego nurtu to był ten film Bóg nie umarł.
Tak, tak. Właśnie, bo chyba ta sama wytwórnia właśnie to jest.
Tak, tak. Także one, no, można dyskutować o, o, o sposobie, no właśnie ewangelizowania w tych filmach, przekazu pewnych treści, ale ta ogólna ocena moja jest, jest pozytywna.
Mhm. Tak, bo właśnie niektórzy mówią, że ten film w taki brutalny sposób to ukazuje. A myśli ksiądz biskup, że to jest dobre ukazać to brutalnie, że... No bo ta, zwolennicy no mówią, że to jest dobre, dlatego że wtedy to dociera do człowieka. To jest taki bezpośrednio, bezpośrednio dość. No ale z drugiej strony to może być też taki szok, co ksiądz biskup uważa na ten temat.
Ja myślę, że, że, że tak, jeśli ktoś ocenia ten film czy mocny przekaz, to niech sobie otworzy internet, jakikolwiek portal internetowy i tam od razu na pierwszej karcie będzie miał zdjęcia z wypadku, z zabójstwa kogoś i tylko kwestie religijne, ocena ich w perspektywie, że są jakieś dramatyczne czy brutalne,
No tak.
Prawda? No, jedno z największych, naj, najbardziej brutalnych no, zabójstw w historii świata, chyba największe, tak? No to śmierć Pana Jezusa na Golgocie. My żeśmy się przyzwyczaili już do, do tych gwoździ w rękach, tak? Do, do, do widoku krzyża, ale to, to, to była no, w jakimś sensie śmierć na zlecenie, tak? I tutaj już nasze serca często jakby nie mają tego bicia na widok krzyża.
No tak, bo jednak my jako chrześcijanie cały czas jest nam to przypominane i to powszednieje jednak, prawda?
Tak.
Ale film Pasja dobrze ukazuje to.
Tak, no film wstrząsający, tak, i to, co, to, co warto podkreślić, to oczywiście dosadny, tak, taki brutalny w paru miejscach, ale no tak było.
Mhm.
Po prostu tak było. Tu nie można też pudrem, cukrem podsypać i będzie lepsze samopoczucie. No.
Bo to też na podstawie widzeń świętych było tworzone.
Katariny Emmerich, tak, to, to on, czyli Mel Gibson, on, on jakby czerpał z różnych źródeł, ale no przypomnijmy, ta, ta, ta mistyczka, te jej objawienia prywatne, one są uznawane przez Kościół, tak? I możemy je z nich korzystać.
No dobrze, to my zachęcamy do obejrzenia tych filmów, a ja trochę zmienię temat i zapytam księdza biskupa, jak to się stało, że ksiądz biskup poszedł do seminarium? Czy to była taka oczywista decyzja? Czy, czy to było proste? Czy ksiądz miał takie zawahania? Jak to się w ogóle stało?
Tak. No, ja, ja tu i ówdzie nieraz właśnie, nawet jako biskup nieraz jestem proszony, żeby, żeby o tym powiedzieć, wcześniej jako ksiądz, jako kleryk, ale tak w wielkim skrócie, tak, to, to tak jak my w Kościele nieraz mówimy, że są dwa rodzaje powołań, Pawłowe i Janowe. Janowe to jest takie, że od kołyski, od urodzenia, że, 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 że konkretny człowiek wie, że będzie księdzem, albo takie Pawłowe, że przychodzi taki moment nawrócenia, tak? I rzeczywiście to są takie dwa główne jakby typy powołań. U mnie to było trochę tak, tak myślę, że tak trochę po środku, bo ja się wychowywałem w dobrej katolickiej rodzinie.
Tak, bo ksiądz w oazie był, prawda?
Byłem ministrantem, potem odkryłem właśnie oazę, ruch Światło Życie, liturgiczną służbę ołtarza i, i Kościół mi był zawsze bardzo bliski.
I ministrantem.
I to, co, to, co tak bardzo zawdzięczam właśnie Kościołowi, to to, że, że, że ukształtował mnie na, na samym początku, prawda? Jako młodego człowieka, młodego chłopaka na początku drogi.
No tak, ale pewnie kształtuje cały czas, no bo jednak tak droga w kościele to jest jednak do końca życia.
Tak. Do końca, do końca życia, tak. No i przyszedł taki moment w szkole średniej. Ja uczyłem się w technikum mechanicznym, profil obróbka skrawaniem, a więc, a więc mało, że tak powiem, humanistyczny, ale po prostu w pewnym momencie to gdzieś tam było wysoko, na wysokości trzeciej klasy, a technikum trwa pięć lat, żeby to wybrzmiało też wyraźnie, więc ja szukałem swojego takiego miejsca, to znaczy przyszłości i w tej intencji jakoś dużo się modliłem.
Ojej.
Czułem też taki niepokój wewnętrzny, że, że muszę szukać, tak? I nawet w tej intencji poszedłem właśnie na pielgrzymkę na Jasną Górę, żebym, żebym miał taką jasność, czego Pan Bóg ode mnie chce w życiu. I pamiętam, że po tej pielgrzymce ta myśl o powołaniu zaczęła jakoś we mnie wzrastać, ale już po wakacjach wiedziałem, tak? Trzecia klasa, początek właśnie trzeciej klasy, że to jest ta droga. I później matura, Płockie Seminarium. Także to był taki świadomy i głęboko jakby przemyślany, przemodlony wybór i decyzja.
No to najważniejsze chyba właśnie, żeby znaleźć swoje powołanie, prawda? I potem ksiądz został biskupem.
To znaczy potem, czyli po osiemnastu, po dziewiętnastu latach, czterdzieści pięć lat miałem.
Tak, bo w jakim wieku ksiądz został? No to młodo.
No, teoretycznie tak, chociaż prawo kanoniczne mówi, że, że, że ten wiek to jest tak trzydzieści pięć lat, tak?
Ale to się chyba u nas nie zdarza.
Ale się nie zdarza, tak. Taka granica to jest powiedzmy tam czterdzieści lat, czterdzieści pięć właśnie. No i tak jak to w dziejach apostolskich, no los padł na Macieja, tak. Pan Bóg mnie wezwał i, i ja to przyjąłem.
A ciężko było na początku księdzu biskupowi, no bo jednak bycie biskupem to jest duża odpowiedzialność i pewnie też trzeba zmienić swoje życie.
To znaczy tak, cały czas jest ciężko. Czy, czy byłem biskupem, byłem księdzem?
No tak, tak. Ale czy na początku to był taki szok dla księdza biskupa?
Szok to może za dużo powiedziane, tak, ale na pewno, na pewno to jest taka zmiana jakościowa, ilościowa pod każdym względem, tak?
Mhm.
Ale z drugiej strony ja nie stałem się ani innym człowiekiem, tak, w tym sensie, że, że, że coś się we mnie wydarzyło. Mirosław Milewski przed święceniami biskupimi po święceniach to jest ten sam człowiek. Tutaj ani mi się charakter nie zmienił, ani myślę, że, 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 że nie zdziwaczałem, czy nie, nie spowodowało to jakichś zakłóceń w głowie, powiem tak obrazowo.
No tak.
Natomiast oczywiście komu więcej dano, tego się więcej wymaga, tak?
Właśnie. To nie jest taki ciężar dla księdza biskupa, no bo jednak to można powiedzieć, że to jest w pewien sposób takie ograniczenie, bo jednak nie wszystko wypada biskupowi, prawda?
Więc jest. No ale to każdy może powiedzieć, niezależnie od stanów, w jakim żyje, że, że jest ograniczony w dobrym tego słowa znaczeniu.
No tak. No tak.
przez taką rzeczywistość, czy przez taką, tak. Ja nie mam z tym problemów i nie czuję się w żadnym razie ograniczony, także oczywiście mam pełną świadomość tego, kim jest biskup, ale każdego dnia rano, kiedy się budzę, kiedy idę do kaplicy, to, to ten krzyż, bo to jest krzyż, tak, to no, trzeba po prostu go podejmować, a wieczorem, kiedy kończy się dzień, też kiedy zamykam jakby ten dzień, to niezależnie od tego, co by się nie wydarzyło, nie stało, to, to po prostu ja dziękuję Panu Bogu za, za, za to wszystko, co się wydarzyło.
No tak, na pewno. No na pewno to nie jest łatwe. A ma ksiądz y, dużo wolnego czasu? No myślę, że dużo.
Dużo.
Co to znaczy dużo?
To znaczy tak, to znaczy ja na początku tak się przyłapywałem, że, że tak jakaś była próba takiego szukania, rozgraniczenia, ale ja to tak traktuję w całości, w pakiecie, że, że oczywiście no nieraz są chwile, kiedy nie jestem bezpośrednio zajęty, nie wiem, właśnie bierzmowaniem, wizytacją i, i oczywiście są takie momenty i one są bardzo potrzebne, bo trzeba wtedy po prostu zwyczajnie odpocząć albo właśnie no, pójść do kina, tak, <laughs> coś zrobić innego, ale ja to moje życie tak traktuję integralnie, także ja już jest ten etap szukania wolnego czasu w sensie ścisłym mam za sobą. Oczywiście przychodzą wakacje na przykład i, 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 i po prostu
Właśnie jak to wygląda? Biskup ma jakiś urlop? Jak to jest?
no ma, ma, no z biskupem Piotrem się umawiamy, dzielimy tym czasem i tak staramy się, żeby no przynajmniej tam tydzień, dwa tygodnie wygospodarować i żeby można było po prostu złapać dosłownie oddech, tak?
To jeśli mogę zapytać, to ksiądz biskup wtedy jedzie do rodziny, czy, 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 czy w jakiś inny sposób wypoczywa?
Tak. No, myślałem nawet niedawno nad wakacjami, które są przed nami, bo, bo też chciałbym jakoś no, zaplanować ten czas, tak? Więc na pewno zawsze rodzina, dom rodzinny, przynajmniej na kilka dni, to jest, to jest, to jest, to jest pierwszy jakby voucher, tak?
No tak.
<laughs> Wakacyjny. Natomiast też, też, też myślę tak sobie, żeby bardzo lubię wschodnią Polskę, to znaczy Suwalszczyznę i tam od kilkunastu lat już jeżdżę, więc bardzo lubię po prostu w tamte tereny też jechać na, na no nie chcę powiedzieć na odludzie, bo tam jednak cywilizacja jest, ale, ale, ale jest to, co, to, co, to, co mi zawsze odpowiadało, więc no, dużo takiego spokoju zewnętrznego, rower, jezioro, jakieś wędki, tak.
No jakaś...
Być może też za granicę też pojadę.
No ja właśnie słyszałam, że ksiądz aktywny tryb życia prowadzi właśnie.
No, bez przesady. <laughs> Sportu nie uprawiam żadnego.
Nie?
Nie, może tak wyglądam, jakbym nie wiadomo ile jeździł na rowerze czy biegał. Mam rower, ale w tym roku jeszcze sezonu nie zacząłem. Zresztą tak naprawdę nie ma kiedy, pogody nie ma.
Nie no, była przez chwilę pogoda, ale się zepsuła.
No kilka dni. No ale wtedy byłem na wizytacjach. Ale od niedzieli będzie ciepło, tak.
O, tak, słyszałam właśnie, że od przyszłego tygodnia. Księże biskupie, na podstawie swoich doświadczeń i na podstawie też obserwacji, czy myśli ksiądz, że seminarium to jest wystarczające przygotowanie dla młodego mężczyzny do bycia księdzem? Czy to wymaga, nie wiem, takiego dużego wkładu pracy własnej i co ksiądz biskup?
Dobre, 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 dobre pytanie, bo teraz się toczy też dyskusja w Kościele w Polsce, ale też na świecie, w Watykanie na temat, czy w kwestii właśnie formacji do kapłaństwa. To znaczy ta, ta, ta tradycja kilkudziesięcioletnia mówi o tym, że sześć lat, tak? Dwa lata filozofii, cztery lata teologii i moim zdaniem to, jeśli chodzi o ten poziom, to przygotowanie intelektualne, powiedzmy, że to jest wystarczające.
Mhm.
Natomiast jest pytanie ludzkie, duchowe i tutaj właśnie nawiązując do początku naszej rozmowy,
Przygotowanie takie ludzkie, prawda? Mhm.
kiedy rozmawialiśmy o tym świecie, o młodych, tak, że okazuje się, że, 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 że to jest znak czasu, że coś trzeba z tym zrobić, coś trzeba zmienić i trwa aktualnie w Polsce program odnowy Ratio Studiorum, czyli programu nauczania seminaryjnego.
Tak. Aha, i na czym to polega?
I oprócz tego, że będzie zmieniona struktura, jakby te pakiety, które będą do zrealizowania przez te sześć lat, to właśnie te intelektualne, formacyjne też w zasadzie to jest przesądzone, w zasadzie nie ma jeszcze oczywiście oficjalnej decyzji, ale przesądzone, że będzie poprzedzał seminarium, czyli sześć lat, taki jakby rok zerowy propedeutyczny, rozumiany jako dodatkowy rok, czyli siódmy de facto, czyli taki, no mniej więcej, czyli taki powiedzmy
Mhm. No to będzie długie kształcenie, jak medycyna.
W zakonach to się nazywa nowicjat i to będzie ten czas, on, takie są plany, żeby on właśnie dotyczył tych kwestii elementarnych, podstawowych, czyli no, związanych no, z, z człowieczeństwem,
Mhm. Mhm.
nauka właśnie no, tych podstawowych rzeczy takich związanych no, z funkcjonowaniem.
Czyli to jest y, takie działanie, y, które zostało stworzone pewnie właśnie dlatego, że mamy taki kryzys kapłaństwa, prawda? Dużo księży odchodzi, mamy coraz mniej chętnych
Tak, to znaczy te, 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 te różne negatywne zjawiska, one rzeczywiście powodują, to są takie znaki czasu, negatywne znaki czasu.
do seminarium. No tak.
Natomiast i, i tu Kościół musi szukać yy, odpowiedzi.
Księże biskupie, ale myśli ksiądz, że to wynika z tego, że po prostu ci młodzi mężczyźni nie odpowiadają na to powołanie i dlatego mamy tak mało, e, tak mało teraz seminarzystów, no bo mamy coraz mniej, prawda?
Znaczy tak, przyczyn jest na pewno bardzo dużo i pewnie to trzeba by się na oddzielny program umówić, kryzysu powołań kapłańskich.
No tak.
Moim zdaniem, pośród pewnie wielości tych przyczyn, bo możemy narzekać na świat, na internet, na towarzystwo, ale moim zdaniem to, co dzisiaj wpływa na taką sytuację i generalnie to nie tylko na seminaria, ale w ogóle na ten, powiedzmy, paradygmat jakby przyszłości no, no, świata, to jest kryzys rodziny, czy, czy zmiany w funkcjonowaniu rodziny i moim zdaniem wpływa też na, na, na jakość, na ilość powołań kapłańskich.
Mhm. Mhm.
No myślę, że też ten etos życia kapłańskiego, tak.
Rozumiem.
Dodam jeszcze tutaj może też do tego wątku, bo myślę, że to powinno wybrzmieć, bo można się zastanawiać, czy sześć lat jest to dużo w formacji seminaryjnej, czy dziesięć to jest za dużo, tak?
Ale czy właśnie, czy to coś da tak naprawdę?
Moim zdaniem, no oczywiście jakaś granica jakaś tutaj musi być jasna, określona, jasno określona, natomiast najważniejsze rzeczy w czasie seminarium dzieją się w głowie tego kandydata.
To prawda.
I są tacy, którym by pewnie i dwa lata wystarczyły do, do święceń, tak? Ale znaczy, mówiąc tak konkretnie i poważnie, że, że każdy, który, człowiek, który chce być księdzem, siostrą zakonną, chce pójść tą drogą, tak? Musi tego głęboko pragnąć i musi robić wszystko, żeby do tego dorosnąć, dojrzeć. Tak? I, i ta praca, ta zewnętrzna formatorów, wykładowców, et cetera jest oczywiście bardzo ważna.
No.
No tak, ale najważniejsze jest to, to co jest w tej osobie.
Ale to, co, to, co, to jest trochę tak jak, nie wiem, z, z, z narzeczeństwem, tak, z przygotowaniem do...
No tak, ten kurs przedmałżeński nic nie da, jeżeli oni nie będą chcieli.
E, jeśli, jeśli sami nie będą chcieli, no to, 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 to nic z tego nie będzie, tak.
No rzeczywiście. I tym akcentem zakończymy. I ja bardzo księdzu biskupowi dziękuję za tą rozmowę.
Bardzo dziękuję. Szczęść Boże.
Dziękujemy.